To jest ikonka hamulca ręcznego.
Tak jest. Która musi być wyłączona, gdy co robisz?
Jedziesz.
Jedziesz, tak.
Wydaje mi się, że to jest ostrzeżenie przed mierzeniem prędkości.
A może, że występuje jakaś usterka w samochodzie?
Właśnie. Mówi, że nawet coś działa. Co może działać?
Silnik czy akumulator?
Że mam nie do końca, Boże, ręczny, <laughs> zaciągnięty, czy odciągnięty.
Czy nie, że nie do końca, tylko właśnie masz zaciągnięty.
Aha, no i jadę. No tak, bo ja tak często robię. <laughs> To zapominam.
Jeździsz na ręcznym, no okej.
Czym się różni koło od opony?
Opona to jest ta gumowa, zewnętrzna część koła, a samo koło to felga plus opona.
Felga plus opona, bardzo dobrze.
No, że opona to jest to czym, że tak powiem, jeżdżą to samochód, to ta obręcz, tak powiem, dookoła, a koło to jest, że tak powiem, to całe, czyli te opona plus kołpak.
Materiałem się różni, moim zdaniem forma jest ta sama.
Pamiętajcie, że z oponeo możecie szybko, łatwo i bezpiecznie wymienić opony, oddać za darmo swoje stare opony oraz się przysłużyć ekologii. Więcej informacji w linku w opisie.